Dobra, kurde, to jak się w tego YouTube'a robi? <clears throat> Dzień dobry, to ja, Adam, a to jest znowu Resident Evil trzy, ale to A S M R. Kurwa, grałem w to bardzo dawno temu, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, o co kaman. Jestem jak ten mem z żołnierzem, pokazuję na ekranie. Tak, tak to wygląda. Co ja mam? Poszukaj szczepionki, poszukaj kasety magnetofonowej. A gdzie jest kaseta magnetofonowa? Nie wiem. Mam iść do przodu. Dobrze, to idę do przodu. Tu byłem? Nie byłem. To tutaj wchodzę. O. Hmm. Ciekawie. Halo? Halo? Jest tu kto? Halo? Dzień dobry. Ja podanie przyszedłem złożyć. Dzień dobry. Halo? Halo, dzień dobry. Hmm. Hmm. Chyba nie żyją. O. Pup. Dziennik pielęgniarki. Pomóż. Ktoś nie umie po polsku pisać. Pomóż. O. Pod żadnym pozorem nie można wynosić identyfikatorów. Zaginął klucz od szatni. Na dziedzińcu. Dobrze. Czyli idziemy na dziedziniec. Mm, musi. Mm. Dobrze. Także, o. Pan potwór tutaj był. Dobry. Jest tu kto? Czy ja mam iść tam? Mm, tam był. Nie, what? Y, what? Nie, tam nie byłem. Muszę przejść tędy. Czy... Tutaj mi blokuje. Tak. Co, muszę iść tu. Tu? Nie, tu na dach. Tu.
Tak jak mówię, nie grałem w to przez trzysta osiemdziesiąt dwa lata.
Okay, not this way.
Dobra. O! Dzień dobry. Kto to? Puk, puk. Puk, puk. Puk, puk. Kto tam? Puk, puk. Otwierać. Nie da się tego chyba otworzyć. Nie. To mam to gdzieś. Niech sobie biją. Loot. Loot, where? O, notatnik. O, safe. Do którego nie mam kodu. Ojej. Um, szafki pokoju pielęgniarki do gabinetu zabiegowego. Postaram się to zakreślić. Okej. Dobrze. Czy... O! O! Padasz? Padasz. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Tu nie przejdę. Do tego nie mam karty. O, jeszcze żyjesz. Pup, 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 pup. Papa. O, ty. Elo. Jeszcze ty? Chyba już nie żył. Ale to nieważne. Dzień dobry. Jest tu kto? Tylko to pani. Zioło. A. Mm, bum. Nie powinna żyć. Granat. The fuck? Amunicja.
Dobrze. Save. Do którego nie mam dostępu. Więc tutaj nic też nie znajdziemy. Tu. Nie. Tu. Mi zostaje i wyjść tu. Tutaj są jakieś drzwi. Albo wyjść też tędy. A. No. Szczerze mówiąc, myślałem, że pójdę dalej. Że to jest zobaczenie tego, a nie przeskoczenie. Dobrze wiedzieć. Klucz. Dobra, to do czego był ten klucz? No to jest pytanie. Amunicja. Nie pamiętam, do czego był klucz. Dzień dobry. Yy, tu jest to. Prosty zamek. Wyjście awaryjne z zielonym ziołem. Do czego był? Przepraszam bardzo. Akta. Yy, o. Zginął klucz do szatni. Dobrze, czyli idziemy do szatni, czyli musimy wejść z powrotem na drugie piętro, żeby się dostać tu. Dobrze. A ja bym sobie zapisał. Świetnie. Dzień dobry. Przyszedłem zapisać. Pup, pup. Tak, dwudziestego drugiego października, mamy trzeciego grudnia. Yy, widać, że nie grałem długo. Ale to nieważne. Dobrze, o. Mapa szpitala. O, świetnie. Kabiny zabiegowych, pomieszczenie. Tu, czy tutaj jest szatnia? Tak, tak. Dziedziniec, wyjście, sala operacyjna. To jeszcze sporo jest, dobrze. Ale idziemy tu najpierw. Dzień dobry.
Musi. Halo? Jest tu kto? Halo? Are you all dead? Hope so. O, amunicja. Kluczyk, użyj. Dzień dobry. Kogo my tutaj mamy? O, szafka jedna, pusta, druga, pusta, trzecia. Granat. Czwarta. O kurde! Jezus Maria! O mój Boże! Uff. Jesus! Jej! Wyrzuć. God damn it! Się zesrałem. Halo? Jest tu kto? Mam identyfikator i nie zawaham się go użyć. No, zapisuję. Świetnie, to zaraz zginę. Proszę nie zapisywać w takich momentach, bo się boję. Aha. Mhm. Who the fuck are you?
Jesus Christ!
Tak. Też tak mówię. Tak, exactly my thoughts, Carlos. Exactly my thoughts. My goodness. Dzień dobry. Dzień dobry. Zapis. Pup, pup. Hmm. Czy tutaj? Nie, nie, przechodziłem wtedy. Dobrze. Dobrze. Gdzie ja mam iść? Tu? Tak, tam był. Tak. Tam Mam iść. Tam mam iść. A jeszcze tu pójdę. Co to było? Czy to ten gówniak? Ja się boję ruszyć. Zamknięte. Jak na mnie wyskoczy. Halo? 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 On tutaj był. Tak. Tam są. A. Aha. No dobra. A, cześć. Na razie. My idziemy tu. Pup, pup, pup. Wchodzimy. Oh shit. God damn it. Ja będę z dwoma walczył? Mam granat i nie zawaham się go użyć. To się stamtąd trzeba przez pralnię przejść. Dobrze. Aha. No siema. Co tutaj robi taka piękna pani?
Pup, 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 pup. On dalej rozwala, dobrze. Pup. O, żyjesz. No chyba cię coś... Chyba nie. No i ty dajesz się jeszcze wstać? Leż. Leż i się nie ruszaj. Carlos. Proszę cię. Carlos. Amunicja. Nie mam wytrychu. Nie słyszę kolegów. Kwiatek. Koledzy są w tych drzwiach. <sighs> God damn it. O, cześć kolego. Pup. Pup, pup. Pup. Dobrze. Carlos? Robimy to. Carlos! Carlos, ty debilu. Carlos, ty debilu. Carlos, ty idioto. Carlos, ty idioto. Zabij go. Dziękuję. God fucking damn it. Dwa razy. Tym samym granatem. W siebie. Carlos debilu.
Przynajmniej pierwszego to trafiłeś, ale czemu tym drugim rzuciłeś o sufit? Carlos ma mniejsze I Q niż ja. A to coś znaczy. No chyba nie. Spadaj. Carlos. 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 Dobra, szybki skip, zaraz wracam. Carlos. Posłuchaj mnie teraz. Ale posłuchaj mnie uważnie. Masz w ręku granat. Wejdziesz do tego pokoju i rzucisz w jednego. A potem weźmiesz drugi granat i rzucisz w drugiego. Rozumiesz mnie? Mam nadzieję. Siemka. Papa. Jeden. Dwóch. Combo? Combo! Let's go! Let's go! Ale tak się musisz leczyć. Świetnie. Brawo, Carlos, jesteś geniuszem. Gdybym był na twoim miejscu, to już dawno bym zginął. Ja nie jestem na twoim miejscu, więc żyjesz. Brawo, Carlos. Jesteś inteligentny. Kto by pomyślał? Och, kto by pomyślał.
Naprawdę, Carlos. O, patrz, Carlos, skaczemy po drugiej stronie i jesteśmy w dobrym miejscu. Patrz. I zobacz, i masz roślinkę. Brawo, Carlos. Boże, jakim ty jesteś inteligentem. Eee, dobrze, widzowie. Trzeba iść zapisać. Pyk. I save. Dobrze, to by było na tyle. To by było na tyle. Ja się, ja się dla was bałem. Nazywałem się Adam. I ten, no. Idę zmienić spodnie.